Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kolacji, czyli ostatnim posiłku przed snem. Zwykle bardzo często spotyka się z opiniami, że kolacja powinna być spożywana około godziny 18, a czasem nawet wcześniej. Mówimy, że nie powinniśmy jeść później. A to bardzo duży błąd. To jeden z mitów, który krąży w internecie i w popularnych czasopismach. Pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy kładziemy się spać, kiedy idziemy do łóżka, nasz organizm nie potrzebuje już tak dużo energii, ale cały czas potrzebuje pewnych makroskładników. Przede wszystkim są to proteiny. Umożliwiają one właściwą regenerację oraz produkcję pewnych hormonów. Dzięki temu czujemy się wypoczęci, a efekty naszego treningu są zdecydowanie lepsze. Pominięcie tego posiłku albo zjedzenie go bardzo wcześnie prowadzi w bardzo krótkim czasie do spowolnienia metabolizmu. Oczywiście na początku daje również dobre rezultaty, bo widać to na wadze, ale bardzo szybko również one się zatrzymują. Dlatego ostatni posiłek przed snem powinniśmy zjadać mniej więcej na około 1,5 godziny przed położeniem się do łóżka. Powinien on być jednak dosyć specyficzny. Lekki, niewielki, zawierający dość dużo protein, ewentualnie nieco tłuszczu, ale taki, który nie będzie przeszkadzał nam w spaniu. I oto kilka przykładów, które dla Was przygotowałem. Może to być na przykład niewielka porcja tuńczyka, tuńczyka w wodzie. Możemy go skropić odrobinę oliwą z oliwek. Unikajmy jednak tego tuńczyka w oleju, ponieważ ten tłuszcz, który znajduje się w puszce, nie jest najlepszy jakościowo. Może to być również lekki twarożek. Zwróćcie uwagę, że ma konsystencję serka homogenizowanego, ale nie jest to jogurt, ani nie jest to serek homogenizowany. Te dwa produkty typowo nabiałowe zawierają bardzo dużo węglowodanów, czyli tych produktów, których powinniśmy przed snem zdecydowanie unikać. Tutaj znajduje się przede wszystkim sporo protein oraz odrobina tłuszczy, która sprawia, że te proteiny jeszcze wolniej się uwalniają. Ostatnia propozycja to jest kawałek chudego mięsa. W tym przypadku jest to pierś kurczaka, która została podgrillowana z odrobiną warzyw. Tutaj mamy marchewkę, nieco selera i cukinię. Taka porcja warzyw nie będzie nam przeszkadzała, mimo że są to produkty węglowodanowe, na ich niewielką ilość możemy sobie pozwolić. Powinniśmy natomiast zdecydowanie unikać takich produktów jak pieczywo, jak ryż, jak kasza, makaron, płatki, owoce czy produkty nabiałowe. Owoce również bardzo często są spotykane jako element kolacji. To bardzo duży błąd, bo zawierają bardzo dużo cukrów, których organizm w tym czasie nie potrzebuje. Wspomniałem również o nabiale. Powinniśmy unikać jogurtów i mleka. Możemy sobie za to pozwolić na chudy twaróg, na serki wiejskie, a nawet dość tłuste sery pleśniowe, ponieważ nie stanowią one zagrożenia o tej porze, a ułatwiają nam regenerację i sprawiają, że efekty naszego treningu oraz szybkość naszego metabolizmu jest bardzo wysoka. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.